Cześć, jestem Piotr Turkowski, jestem chirurgiem plastycznym. Tematem dzisiejszego odcinka będą zabiegi z zakresu otolaryngologii, z zakresu mm, chirurgii nosa. Gościem dzisiejszego spotkania jest pani doktor Katarzyna Stańska-Kowalik.
Witam, dzień dobry.
Chciałbym pani doktor zadać kilka pytań.
Słucham.
Proszę powiedzieć, kiedy jest to problem estetyczny, kiedy jest to nasza fa- fanaberia, a kiedy jest to raczej problem funkcjonalny, że powinniśmy taki zabieg wykonać z, z, ze względu na stricte y, medyczne problemy.
Jak już pan doktor mnie przedstawił, jestem otorynolaryngologiem, dlatego ja, kwalifikując pacjenta do zabiegu rynoplastyki, do zabiegu plastycznej operacji nosa, przede wszystkim zwracam uwagę na funkcję. Czy jest ona zaburzona, czy nos jest drożny, jak operacja wpłynie na poprawę funkcjonalności nosa. Natomiast część pacjentów również zwraca uwagę na wygląd. I tutaj, czy to nos jest skośny, czy garbaty, są jakieś asymetrie. I tutaj, jeżeli idzie to w parze z zaburzeniem funkcji nosa, to oczywiście możemy to korygować. Czasami właśnie zmiana struktury zewnętrznej nosa poprawi jego funkcję. Natomiast jeżeli pacjent dobrze oddycha przez nos, a widzi bardzo niewielkie niuanse, które ogólnie patrząc na jego twarz nie są zauważalne, to rzeczywiście powinna się chirurgowi zapalić czerwona lampka, czy to nie jest jakaś fanaberia pacjenta, obsesja, czy pacjent nie choruje na dysmorfofobię, czyli zaburzenie postrzegania własnego ciała. I z tymi pacjentami trzeba bardzo uważać, decydując się na operowanie ich, ponieważ żadna operacja może ich nie zadowolić. Mało tego, kolejne operacje mogą pociągać następne, przez co no wygląd twarzy może się bardzo zmieniać i będzie daleko odbiegał od przyjętych kanonów estetyki. Więc tutaj, um, czy to pacjenta fanaberia, czy rzeczywiście wskazanie ze względu na problem medyczny, to już należy ocenić w trakcie badania pacjenta, w trakcie rozmowy z nim, też analizy jego oczekiwań i e, jego reakcji na proponowane przez nas rozwiązania.
A jak pani doktor ocenia, jaki wpływ właśnie na te zaburzenia mają social media, czy mają wpływ pozytywny i kiedy, a kiedy wpływ negatywny? Jak to pani doktor widzi?
Na pewno w social mediach jest promowany teraz atrakcyjny wygląd.
Wiele modelek, modeli ma idealne proporcje twarzy, czy to za pomocą operacji plastycznych, czy też za pomocą filtrów, które możemy nakładać na zdjęcia przy pomocy różnych oprogramowań komputerowych. I na pewno to wpływa na postrzeganie własnego ciała, na samoocenę, ponieważ no, jeżeli widzimy dookoła piękne, małe, zgrabne nosy, to zaczynamy czasem patrzeć na swój nos, że hmm, może tutaj też trzeba coś poprawić. Natomiast patrząc globalnie, to myślę, że jeżeli osoba ma dobrą samoocenę, prawda, to jest świadoma tego, że nasze ciało jest asymetryczne, tak? I tak naprawdę nasze piękno nie leży w wyglądzie zewnętrznym, ale w naszym wnętrzu. I na to trzeba przede wszystkim zwracać uwagę i nad tym pracować. Natomiast myślę, że to promowanie w social mediach idealnego obrazu może u niektórych osób powodować obniżoną samoocenę i przez to chęć ingerencji w wygląd zewnętrzny, także właśnie w operacje plastyczne w obrębie twarzy i też nosa.
A czy pacjenci są świadomi powikłań? Czy można po takim zabiegu wyglądać gorzej? Jak to jest częste i czego pacjenci najczęściej oczekują od pani doktor?
Zawsze zaczynając rozmowę o operacji i właśnie ustalaniu tych oczekiwań pacjenta, trzeba podkreślić, że będzie lepiej, powinno być lepiej, ale nie będzie idealnie. Jeżeli na przykład w skali od jeden do dziesięciu mamy asymetrię nosa no, bardzo poważną, ocenianą załóżmy na dziesięć, to możemy poprawić ten nos na osiem, sześć, siedem, to już jest duży sukces. Nie będzie, yy, znaczy będzie to bardzo trudne, żeby osiągnąć bardzo ładny, idealny nosek. Więc tutaj trzeba też pacjentowi to uświadomić, że yy, będziemy starali się osiągnąć efekty, które zamierzamy. Natomiast trzeba liczyć się z tym, że pewien obraz, który pacjent sobie w głowie wykreuje, może odbiegać od efektu końcowego operacji. I tutaj bardzo ważna jest rozmowa z pacjentem przed zabiegiem, jakby dopasowanie oczekiwań pacjenta też do umiejętności chirurga i tego, co może zaproponować pacjentowi. Jeżeli chodzi o to, czy pacjent będzie wyglądał gorzej po zabiegu, może zaraz bezpośrednio po zabiegu rzeczywiście po operacjach plastycznych pacjent wygląda no, dość, dość poważnie, z obrzękami, z podbiegnięciami krwawymi pod oczami. Natomiast no, nie powinno mieć miejsca to, że nos wygląda gorzej po operacji niż przed nią. W dłuższym czasie po leczeniu, tak? Bo też trzeba wiedzieć, że ostateczne efekty operacji plastycznych nosa oceniamy dopiero po roku, kiedy to obrzęk oraz całe gojenie przebiegnie już do końca.
Ja też często widzę w swojej praktyce, że pacjentki i pacjenci po zabiegu chirurgii nosa nie mogą się przyzwyczaić do swojej twarzy, tak? No bo jest, wygląda inaczej. Czy mogłaby pani doktor rozwinąć ten temat, jak to wygląda, co może mieć na to wpływ i jak pani doktor też podchodzi do takich pacjentów i co im tłumaczy?
Nos jest w centralnej części twarzy, jest pewnego rodzaju wizytówką człowieka i dlatego każda ingerencja w wygląd nosa już wpływa na zmianę wyglądu twarzy. Dlatego też po operacjach plastycznych nosa ten wygląd twarzy może być dla osoby, która podjęła się takiej operacji, nieco obcy, ale ważne jest też, aby przy decydowaniu się na zakres operacji dobrze ustalić z pacjentem, czy rzeczywiście nos, którego on oczekuje, będzie pasował do proporcji twarzy, do kształtu twarzy, bo to jest bardzo ważne, aby całość nosa wpisywała się w pewien kanon twarzy. Niestety czasem bardzo mały nosek, który pacjenci chcą uzyskać, bo zobaczyli na zdjęciu właśnie w social mediach, u, czy jakiejś gwiazdy, czy u znajomego, może zupełnie nie pasować do ich em, proporcji twarzy, dlatego tutaj ta klasyfikacja pacjenta, kwalifikacja go do zabiegu, rozmowa o jego oczekiwaniach oraz o tym, co będzie odpowiednie dla niego, jest bardzo kluczowa przed operacją.
A czy zdarza się pani doktor, że widzi pani pacjenta, który przychodzi ze zdjęciem albo ma takie oczekiwania, że trzeba mu odmówić, a wręcz kiedy chcemy tych zdjęć albo chcemy pokazać pacjentom nasze efekty, czy pani doktor efekty i jakby zachęcamy tego pacjenta do zabiegu. Jakby jak sobie z tym, z tą sytuacją poradzić, kiedy odmawiamy, a kiedy wręcz zachęcamy?
Ja myślę, że zdjęcia ogólnie są pomocne, żeby czasem zrozumieć oczekiwania właśnie pacjenta. Pacjent nie zna naszego języka, nie wie, co to jest projekcja, co to jest rotacja nosa i pacjent mówi, no chciałbym mieć taki mniejszy nosek, bardziej proporcjonalny, ale co to dla niego znaczy, my nie wiemy. Jeżeli on pokaże na zdjęciu, że właśnie takim nosem byłby zainteresowany, taki nos chciałby mieć, to wtedy jakby my możemy powiedzieć, że ten nos nie będzie pasował do pana, pani twarzy lub też okej, to jest fajny nos, ale ze względu na pana warunki anatomiczne nie jesteśmy w stanie uzyskać takiego efektu. Bo trzeba pamiętać o tym, że nos jest bardzo skomplikowaną strukturą anatomiczną. Składa się z kości, z tkanek chrzęstnych, również z tkanek miękkich. I często efekty, które są uzyskane u innej osoby, nie da się ich osiągnąć u kolejnej. Także tutaj ym, zrobienie takiego samego nosa y, jest często no, niemożliwe, ale zdjęcia, które przynosi pacjent, pozwalają czasem na początku zrozumieć te oczekiwania pacjenta, nawiązać jakiś wspólny język. Też na tych zdjęciach chirurg może rysować pewne zmiany. No bardzo ważna jest też dokumentacja fotograficzna samego pacjenta przed operacją, żeby tutaj y, po pierwsze udokumentować różnice przed i po zabiegu, ale również na tych zdjęciach móc z pacjentem przedyskutować różne opcje, techniki, jakie będą wykorzystane podczas operacji.
A kiedy pani doktor zachęca do takiego zabiegu, widząc, że pacjentka ma ewidentne wskazania, czy to medyczne, czy estetyczne, i w jakiej sytuacji jakby wręcz chcemy, żeby pacjent wykonał taki zabieg, bo widzimy, że on jest dla niego odpowiednio dobrany, wręcz stworzony.
Tak, rzeczywiście zdarza się tak, że przychodzi do mnie pacjent tylko i wyłącznie z zaburzeniem drożności nosa, ale widząc, że nos jest skośny, pacjent miał uraz nosa e, lub ten nos nie pasuje do twarzy, e, proponuję, że czy oprócz operacji plastyki przegrody nosa, czy nie byłby pacjent zainteresowany również korekcją nosa zewnętrznego. E, Pacjenci czasem o tym nie myśleli wcześniej, ale rzeczywiście, kiedy wyjaśniam, że na przykład w skośnym nosie poprawa całej struktury nosa zewnętrznego wpłynie pozytywnie na jego drożność, to często po pewnym okresie zastanowienia decydują się oni na operację nosa zewnętrznego z bardzo pozytywnym rezultatem, nie tylko funkcjonalnym, ale również estetycznym. Zdarza się, że ci pacjenci są bardzo wdzięczni, że w ogóle zwróciłam na to uwagę i dzięki temu mogli zmienić wygląd swojej twarzy, który po urazie, czy po prostu rozwojowo, tak, wrodzony, wrodzona zmiana budowy nosa, w jakiś sposób zaburzał proporcje twarzy.
Jak wygląda przygotowanie takiego pacjenta czy pacjentki do zabiegu? Kiedy może wrócić do pracy? Dajmy na to, że jest to praca z podziałem na pracę biurową i taką bardziej pracę fizyczną. Jakie są zalecenia po zabiegu i co musimy robić?
Przed zabiegiem bardzo ważne jest też określenie, czy jest stan zapalny błony śluzowej nosa, czy nie, więc tutaj należy też odpowiednio błonę śluzową nosa przeleczyć, aby pacjent przystępując do zabiegu jakby miał już ograniczone ryzyko różnych powikłań pooperacyjnych w postaci infekcji. Dodatkowo na przykład jeżeli są różne zmiany skórne typu trądzik, to również bardzo ważne jest to, aby wyleczyć wszelkie zmiany w obrębie twarzy, ponieważ to może wpływać na gojenie nosa. Jeżeli chodzi o ten okres okołooperacyjny, to tutaj sam zabieg oraz rekonwalescencja Po zabiegu to są około dwa tygodnie, natomiast jeżeli chodzi o różne sporty, to tutaj musimy zachować absencję od różnych sportów około sześciu tygodni. Podobnie jest z noszeniem okularów. Natomiast jeżeli to jest praca biurowa, to po około tygodniu, ewentualnie dwóch, pacjent może wrócić do swojej aktywności zawodowej.
Czyli po tym, jak znikną siniaki.
Tak.
A kiedy mija taki pierwszy obrzęk po zabiegu? No bo bezpośrednio po zabiegu, wiadomo, tkanki są obrzęknięte. Kiedy ten obrzęk się na tyle, tyle minimalizuje, żeby otoczenie nie zauważyło yy, tego zabiegu, że był wykonywany.
Mhm. Taki okres y, zmniejszenia obrzęku, zniknięcia podbiegnięć krwawych, y, to jest około tygodnia. Natomiast oczywiście wszystko zależy od pacjenta i tego, jak stosuje się do zaleceń chirurga. Stosujemy zimne okłady, stosujemy leki wspomagające też gojenie i, i przyspieszenie wchłaniania siniaków. Także naprawdę czasem po trzech, czterech dniach pacjent już jest w świetnej formie i, i chce wrócić do pracy, jeżeli to nie obciąża go fizycznie. Natomiast ten tydzień to jest rzeczywiście takie minimum do tego, żeby po tym czasie zresztą ściągamy szwy, ściągamy opatrunek z nosa i po tym czasie już pacjent, jeżeli czuje się dobrze, może wrócić do swoich obowiązków.
Czy chciałaby pani doktor dodać coś od siebie, taki home message dla pacjentów albo coś, co warto podkreślić na koniec naszej rozmowy?
Myślę, że jeżeli Państwo macie zaburzenia drożności nosa, macie jakiekolwiek pytania dotyczące Waszego nosa, to zapraszam serdecznie na konsultację do naszej kliniki.
Taka konsultacja trwa około trzydzieści minut i wtedy jesteśmy w stanie się dowiedzieć o wszystkich wadach, zaletach i możliwościach takiego zabiegu. Bardzo dziękuję pani doktor za niezwykle interesującą rozmowę. Zachęcam pacjentów do odwiedzenia pani doktor. Do zobaczenia.
Do widzenia.